I ja tak naprawdę starałam się dzisiaj te siły zaoszczędzić na finał. Nie ukrywam, że bardzo dobrze się czułam dzisiaj właśnie w tym biegu. Dlatego czekałam tak właśnie długo z tym atakiem właśnie do przodu. Nie ukrywam, że eliminacje rządzą się gdzieś tam właśnie swoimi regułami. Nie trzeba gdzieś tam właśnie wydatkować tych sił za bardzo. Nie ukrywajmy, że znowu trafiłam, tak jak właśnie na Mistrzostwach Europy w Monachium, tak też tu trafiłam na bardzo szybki bieg, bo ten właśnie bieg następny był dużo, dużo wolniejszy. Ja znowu trafiłam na bardzo szybki bieg, także co, no na pewno się będę starała zregenerować do jutrzejszego finału, na ile starczy sił, na tyle na pewno będę walczyła. Na pewno będę jutro biegała, tak jak tutaj ogólnie w czołówce, na pewno nie będę szukała gdzieś tam właśnie z tyłu swojego miejsca. Bieg jutrzejszy na pewno będzie dużo szybszy niż był właśnie w dniu dzisiejszym, także zobaczymy. Na pewno dam z siebie wszystko, tak jak właśnie wspominałam. Na pewno będę pilnowała tego miejsca, żeby być na podium. Znaczy tak naprawdę jutro będę, to się okaże wszystko. No ja się bardzo cieszę, że ta szybkość właśnie moja wróciła, bo nie ukrywam, że delikatnie po starcie na Mistrzostwach Polski się martwiłam tym, czy ta szybkość właśnie nie została delikatnie stłumiona właśnie ciężkimi treningami. Okazuje się, że świeżość, no i forma taką, jaką szykowaliśmy na Stambuł, taka jest i no naprawdę jestem zadowolona.